7 lat czekałam, aż ta pierdoła zrobi remont i się nie doczekałam, więc wzięłam sprawy w swoje ręce. Młotek, kawa i budżet. Dzisiaj akurat budżetowanie. Najpierw wpisuję datę oraz moje zarobki 5120 zł. Potem przechodzę do rachunku. Prąd, mieszkanie, Netflix, Tinder Premium. Tutaj wyszło 2289 zł. Może w końcu znajdę prawdziwego faceta. Kolejny krok to codzienne wydatki. Zakupy spożywcze, farby i pędzle do remontu, pizza na kolację oraz nowa wiertarka. Sama robię ściany i zamawiam pizzę. Przynajmniej wiem, że to będzie zrobione. Kolejny etap to moje oszczędności i cele. Remont mieszkania oraz usuwanie tatuażu po byłym. Ta kategoria to 750 zł. Czas wymazać stare niepowodzenia. Na koniec zaglądam do zobowiązań. Rata kredytu za materiały oraz masażer na samotne noce. Tutaj wyszło prawie 700 zł. Chwila relaksu zawsze musi być. Masz wrażenie, że latami czekasz, aż ktoś ogarnie twoje życie, a kasa i tak znika? Ten arkusz to twój plan działania. Zero gadania, w końcu wiesz, na czym stoisz. Pisz arkusz w komentarzu, a podeślę ci ten szablon.